Jak wygląda ten hejt na macierzyństwo, to obrzydzanie macierzyństwa? To jest programowa polityka medialna, głównie właśnie Onetu, w którym przedstawiane są wybiórczo rozmaite patologie jako rzecz normalna, prawda? I tutaj koleżanki wykonały ogromną pracę, bo pokazały, przeanalizowały tytuły rozmaitych publikacji, jakie się w Onecie ukazują na temat macierzyństwa. I proszę bardzo, mamy na przykład taki tytuł. Nie takiej przyszłości chciałam dla mojej 18-letniej córki. Zaszła w ciążę i chce założyć rodzinę. Czy psieci wygryzają dzieci? Są wyniki badań. Macierzyństwo stało się przekleństwem. Dla córki jestem debilką. I tak dalej, i tak dalej. Może by pani uciszyła córkę. Nikt nie denerwuje Polaków tak jak dzieci. Ja zresztą pamiętam, jak byłem wstrząśnięty zupełnie tą promocją przez Onet akcji promocji hoteli Children Free czy restauracji Children Free. No, szokująca zupełnie dla mnie rzecz. No i jeszcze jest tutaj hipokryzja Onetu jeszcze weszła na trochę wyższą formę, bo w pewnym momencie pojawiła się taka narracja, że społeczeństwo, w którym jest dużo dzieci, to jest marzenie dyktatorów. No i cóż takiego pisali dziennikarze czy pseudodziennikarze Onetu o wzroście demokracji. Patrzcie Państwo. Chiny, do niedawna kraj jednego dziecka, zmuszają kobiety do rodzenia. No, po pierwsze, nikt tam nikogo nie zmusza, tylko jest prorodzinna polityka zachęcania do rodzenia. Kreml propaguje macierzyństwo wśród nieletnich. Matka Boska została mamą w wieku 15 lat. No to jak Kreml coś propaguje, no to już na pewno musi to być złe. No i <laughs> już w ogóle creme de la creme to już dla idiotów naprawdę najwyższego kalibru. Kim Jong-un, ocierając łzy z twarzy, apelował do kobiet o rodzenie większej ilości dzieci, czyli prawda, zawód, czyli wielodzietność ma już się kojarzyć z dyktaturą, z Rosją, z Koreą Północną i Chinami. No, jak to się stało, że Kazachstanu jeszcze nie dołożyli do tego, że jak to się stało, że tych afrykańskich państewek rządzonych przez dyktatorów do tego nie dołożyli, no to może dlatego, że dziennikarze Onetu <clears throat> nie wiedzą nic o Afryce i po prostu nie wiedzieli, jak to zrobić.